Jakie zmiany następują w biochemii mózgu po zerwaniu długotrwałej relacji z toksyczną osobą? Zerwanie długotrwałej relacji z partnerem, partnerką to nie tylko emocjonalny wstrząs, ale także skomplikowany proces biochemiczny, który może głęboko wpływać na nasz mózg oraz ciało. Oto kluczowe zmiany, które mogą wystąpić w biochemii mózgu po takim traumatycznym doświadczeniu. Po pierwsze, spadek poziomu serotoniny. Serotonina, często nazywana hormonem szczęścia, odgrywa kluczową rolę w regulacji nastroju. Po rozstaniu jej poziom może znacznie spaść, co może prowadzić do obniżenia nastroju, uczucia smutku czy depresji. Po drugie, wzrost kortyzolu. Stres związany z zakończeniem związku powoduje wzrost poziomu hormonu stresu, czyli kortyzolu. Długotrwałe podwyższenie tego hormonu może prowadzić do różnorodnych problemów zdrowotnych, a także zwiększenie uczucia lęku czy bezsenności. Po trzecie, zmiany w poziomie dopaminy. W zakończonej relacji, szczególnie w fazie zakochania, nasz organizm wydziela dopaminę, substancję odpowiedzialną za przyjemność i nagrodę. Po zerwaniu poziom dopaminy może się znacznie obniżyć, co prowadzi do poczucia nudy, apatii i braku entuzjazmu wobec życia. Po czwarte, reakcje na ból emocjonalny. Badania pokazują, że ból emocjonalny związany z zerwaniem relacji aktywuje te same obszary mózgu, co ból fizyczny. Oznacza to, że określane jako zranione serce uczucia mają realne, fizyczne podstawy w biochemii mózgu. Po piąte, zwiększone działanie układu nagrody. Choć rozstanie jest często bolesne, organizm reaguje na nie w sposób, który wskazuje na poszukiwanie nowego źródła przyjemności. Może to prowadzić do ryzykownych zachowań, jak na przykład nawiązywanie nowych relacji, aby mózg znowu doświadczył przypływu dopaminy. Po szóste, wzmożona aktywność amygdali. Amygdala, czyli ciało migdałowate, obszar mózgu związany z emocjami i strachem, staje się bardziej aktywna po zerwaniu. To może prowadzić do zwiększonej czujności, lęku oraz trudności w przepracowywaniu negatywnych emocji. Po siódme, zaburzenia rytmu snu i apetytu. W wyniku zmian biochemicznych wiele osób doświadcza problemów ze snem oraz spadku lub wzrostu apetytu. Może to prowadzić do zmęczenia, bezsenności, a także trudności z koncentracją. Podsumowując, zerwanie długotrwałej relacji z partnerem, partnerką uruchamia skomplikowany proces biochemiczny w naszym mózgu. Zmiany te świadczą o tym, że emocjonalny ból ma bardzo realny wpływ na nasze zdrowie psychiczne i fizyczne. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.